Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Brunixon.2 i moi drodzy, dzisiaj jesteśmy na nietypowym trochę świecie, bo jak wiecie, w Minecrafcie istnieje dużo typów mapek, ale też jest mapka typu replika i właśnie dzisiaj pokażę wam, jak taką oto zrobić, a bardziej jak ona działa. Bo bardzo proszę, tutaj macie idealny przykład. Ja już tutaj sobie przygotowałem sobie dwa poziomy przepiękne, widzicie, raz i dwa. Dwa. No i zobaczcie, to jest poziom numer 1 i poziom numer 2. A jak to działa? Już wszystko tłumaczę. Najpierw sobie zagrajmy sobie pierwszy level, tylko to sobie wejdę. Okej. Tu. Niszcz. Okej. Używamy sobie i mamy level pierwszy łatwy. I tak, zaraz sobie tutaj budujemy. Oczywiście. Oj, no i tutaj się zaczął problem, bo ja tu źle postawiłem. Ej, klikacie sobie, tutaj sobie zrobicie, na zawsze nawet jeśli coś źle postawiłeś, kliknij tu. Ja tutaj sobie, no i tutaj się resetuje. Okej, lecimy tak, okej. I gotowo. Brawo, wygrałeś. Level drugi, normalny. Ja tutaj sobie przygotowałem sobie takie dwa oto levely. Okej. Dobra, tutaj. Dobra, tutaj sobie rozstawiacie. No jak skończycie, no to tutaj coś u was jest chyba do następnego levela, ale tak. Jak to wszystko działa, już wam tłumaczymy. Wychodzimy sobie to sobie poza mapką. I tak. Jak działa level numer 1? Albo jak to jest najpierw wam pokażę, jak działa gifonie, to jeszcze na początku i tam mów. Tutaj, jeżeli ktoś nie ogarnia tutaj tych komend title czy tam coś, no to bardzo polecam odpalić sobie to, jak to było. Ja sobie to sobie na Google Chrome to sobie odpalam, tego no łatwiej. Okej. Wpisujecie sobie to sobie MC Stacker, MC Stacker, MC Stacker for Minecraft 1.20. Możecie sobie przetłumaczyć. I tak, jesteście na tej stronie. I tutaj macie, bo polecam wam tu mieć po angielsku, bo to jest trudno do zrozumienia. Wybieracie tutaj title i tutaj macie różne rzeczy. Tutaj polecam wam wybrać sobie All Players, ok. Teraz tutaj macie napisany tekst. Ja tutaj napiszę na przykład brawo, brawo napisałeś, albo lepszy pomysł, ok. Dajmy sobie to sobie kolor red. Tutaj możecie sobie wybrać sobie, czy ma bold i italic. Ja sobie zostawię sobie tak. Na 1.20 tutaj nie, proszę tutaj nic nie wpisać, ale na starszych wersjach oczywiście można. Kopiujecie tutaj sobie tą komendę, zaznaczacie Ctrl C, odpalacie Minecrafta i wpisujecie ją sobie do tego command blocka albo na czat. No i widzicie, wyświetla się wam napis. Możecie sobie też, żeby tak spamnie, to tak będzie wyglądać, ale no sobie to.
Tak, tutaj na przykład mamy, tutaj będziecie mieli tą komendę w opisie. Ja akurat ją sam napisałem, bo oczywiście jeszcze na tym trochę się znam z robieniem mapek. I tu macie play sound, entity player up level master, małpa A. I tutaj podajecie sobie koordynaty, gdzie ta muzyczka ma grać. Ja wam polecam tam na spawnie, czy tutaj nad tym. Volume tutaj dajcie na 100, dwójka, jedynka, tak jest najlepiej. Tak, tutaj potem macie do zdobycia give małpa a red terracotta can place on. I tutaj macie dany blok, którego wam macie waszą platformę. Jak widzicie, miałem dwa różne bloczki. Tutaj miałem sandstone, a tam miałem smoothstone. Tutaj też się posługujecie się oczywiście MC Stacker Give. Dajecie sobie all players. I tutaj sobie dajecie sobie blok. Ja tutaj dam sobie grey podłoga wool can place on i tutaj wpisujecie sobie co, na czym go można stawiać. Można stawiać go na, dajmy tutaj sobie stone, czy można go sobie na stone. Klikacie sobie tutaj ten plusik, bo to jest bardzo ważne. Ok, i teraz kopiujecie sobie tą komendę, Ctrl C, wklejacie sobie ten czat i macie taką wełnę, którą da się skłaść na kamień. Ja tutaj sobie polecę sobie za kulisy i wam to pokażę, gdzie tutaj, a, za kulisy. I przygodowy, no właśnie, bo patrzcie, normalnie to się nie jeszcze nic, a jak mamy tu wełnę, można kłaść na kamień, no to da się kłaść. Okej. A teraz system, jak to działa, to i to wszystko. Jak wiecie, na starszych wersjach była komenda taka test for block, ale ona na tej wersji już została usunięta, niestety. Ale no teraz od tej pory już jest trochę inna komenda. Ja już wam teraz ją przedstawię. I tutaj execute if block. Tutaj podajcie sobie koordynaty bloku i tutaj dajcie po prostu w każdym miejscu na mapie. Ja wam tutaj to przedstawię. Okej. Na przykład, że tu mamy terakotę, terakota. Ona teraz jest na dobrym miejscu i klikacie sobie execute if block. Tutaj terakota. Jeżeli będzie test zakończony pomyślnie, no to ten taki oto redstone'ik się zaświeca. Ale jeżeli teraz patrzcie, teraz to jest za zielono i te wszystkie pochodnie się muszą zgasić, żeby się uruchomił mechanizm, który wam zaraz pokażę. Patrzcie, jeżeli teraz tutaj to postawimy, to ta pochodnia się powinna włączyć, która to jest. O, widzicie, to jest ta. Ta pochodnia się, jak się włączy, no to muszą się wszystkie włączyć, żeby to się włączyło. A po co, żeby to się włączyło? Bo tutaj jest taki długi command block, jak widzicie. I tutaj macie wszystko wypisane. Wpiszecie sobie execute. Ja tutaj sobie wam to napiszę szybko.
Execute if block. Tutaj dajecie sobie koordynaty tego bloku. I piszecie redstone podłoga wire. Tutaj dacie sobie takie coś. Tutaj dacie sobie, jak to był kwadratowy zawias. Piszecie sobie tutaj power równa się 0. Teraz będzie też zakończenie powodzeniem. Wklejajcie sobie tą oto komendę, którą przed chwilą zrobiliście. Ok, wklejajcie ją sobie tutaj. Tutaj jest test zakończony niepowodzeniem, ale kiedy tu będzie na 0, to wtedy tutaj te wszystkie komendy się zaczną. Tutaj potem jest brawo, wygrałeś. A tutaj particle flame, których niestety nie widać, bo nie przemyślałem. Tutaj macie w particle flame, tutaj macie, że was tepna na następny level. I tutaj macie play sound, co to już wam mówiłem. Tutaj macie, tutaj wam sobie samemu napiszę tą komendę. Patrzcie. Execute if block. Tutaj repeating command block. Oczywiście tu możecie sobie dać tak jak ja tam minus 8, jeżeli macie tutaj 8 command bloków. Dajcie sobie tutaj takie coś. Tutaj dajcie sobie, jak to było? Repeating command block. Dajcie tutaj takie coś. S, U, C, C, E, S, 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 success, count, dwukropek, 1, zamknij nawias. I tutaj teraz będzie też zakończenie powodzeniem, ale możecie sobie oczywiście sobie to wkleić. I nadal będzie test zakończenie powodzeniem. Oczywiście tutaj wszystkich dajecie tutaj sobie w tych pomiędzy warunkowych, a w tym ostatnim, w którym wkleiliście tą komendę execute block na ten repeating command block. Oj, złą komendę. Tutaj macie tą komendę sobie execute repeating command block, no to ona tutaj się zakończy niepowodzeniem. Oczywiście, ale tutaj pod tą command blockiem zawsze ten command block, który dają, robi execute, czyli ten command block dobrze to zrobił, no to pod tym zawsze muszą być te command bloki, które mają tu ustawiony warunkowy. Jeżeli będzie bezwarunkowy, no to wtedy wam się tam cały czas się będzie kasowało. No i tak w sumie działa system. Na tym odcinku mam nadzieję, że coś wam więcej pokażę. Jeżeli piszecie w komentarzach, co chcecie, no to bardzo wam to chętnie zrobię, a ja przechodzę do dalszego robienia mapy. Kiedy ją skończę, no to może wam dam link w opisie.